Dzień dobry, witam Państwa serdecznie w Kutnowskim Studiu Samorządowym. Ja nazywam się Natalia Gackowska, a dzisiaj naszymi gośćmi jest pan Zbigniew Wdowiak, wiceprezydent miasta Kutno oraz pan Radosław Rojewski, dyrektor Kutnowskiego Domu Kultury.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
W Kutnie, mieście róż, jest zorganizowanych przez miasto wiele imprez miejskich i festynów o tematyce różanej. Za nami piknik wśród róż, który już na stałe wpisał się do kalendarza atrakcji różanych. Tym, którzy uczestniczyli w tej imprezie, nie trzeba reklamować tego wydarzenia, ale ci, którzy jeszcze w przyszłości planują do nas dołączyć, chętnie usłyszą kilka słów na temat tego przedsięwzięcia. I tutaj proszę pana prezydenta o kilka słów na temat idei tego wydarzenia.
Przed kilkoma laty zastanawialiśmy się nad tym, czy Święto Róży to jeden akcent wrześniowy wystarczy, czy jest być może potrzebne jeszcze wydarzenie inne, dodatkowe. Przede wszystkim ze względu na co? Na to, że we wrześniu, gdy jest Święto Róży, już w zasadzie róże są w fazie schyłkowej kwitnienia. Nikt wtedy już nie myśli o sadzonkach różanych. Stąd pomysł pikniku wśród róż, żeby na wiosnę było takie wydarzenie, które jest sygnałem do tego, że może wzbogacić swoje zasoby ogrodowe w sadzonki róż, a połączyć to z wydarzeniem o charakterze festynu. No i stąd się wziął piknik wśród róż. Myślę, że wydarzenie o tyle bardzo sympatyczne, że przede wszystkim, po pierwsze, można kupić róże. I tych róż setki, tysiące zostało sprzedanych, więc to pierwsze, najważniejsze. I myślę, że to, co udało się także zrobić z piknikiem wśród róży, jest to w momencie, gdy jest święto mamy, Dzień Matki. I dla wszystkich jest to bardzo ważny moment, stąd razem to wydarzenie myślę, że jest bardzo interesującym, bardzo dobrym. No i cóż, stąd frekwencja. A więc Piknik wśród róż niewątpliwie wpisał się w cykl wydarzeń kulturalnych. Jesteśmy z tego bardzo zadowoleni.
Organizatorem pikniku był Kutnowski Dom Kultury, który przygotował to wydarzenie w Parku Traugutta. Panie dyrektorze, tutaj kieruję pytanie do pana. Kilka słów podsumowania tej imprezy. Jakie były odczucia i wrażenia mieszkańców, a jakie wnioski, jakie sugestie dla państwa organizatorów tego pikniku?
Przede wszystkim to, na czym nam najbardziej zależało, żeby to była taki piknik rodzinny, czyli żeby w tej imprezie brały udział całe rodziny. To się udało i to było widoczne i mieliśmy sygnały praktycznie codziennie, że właśnie tego typu impreza jest potrzebna. Róża oczywiście no tutaj głównym elementem tej imprezy była, natomiast no, targi różane to jest jedna rzecz, a druga to właśnie to, żeby to nasze społeczeństwo mogło przyjść i ze sobą pobyć, fajnie się pobawić, Popiknikować. Różana Rodzina w tym roku mocno się też włączyła, a musimy powiedzieć, że już w Różanej Rodzinie mamy ponad 1000 członków, więc mamy nadzieję, że to w ten sposób dalej będzie się rozwijało. No, co do sugestii, to tutaj zawsze problem jest z pogodą, chociaż w tym roku kolejny raz nam się to udało. Róże wprawdzie przed Kutnowskim Domem Kultury nie rozkwitły, ale już w tym tygodniu są przepiękne, więc cała impreza różana trwa cały rok. Rozpoczęliśmy sezon różany piknikiem wśród róż.
Zbliża się 4 czerwca. Już niebawem kolejne ważne wydarzenia związane właśnie z obchodami Święta Wolności i jak mieszkańcy Kutna będą mogli uczcić ten dzień.
Jeżeli chodzi o 30. rocznicę wyborów, staraliśmy się zaproponować mieszkańcom różne wydarzenia, jakby każdy na swój sposób wpisujący się w tą rocznicę. To, co robi miasto i co jest szczególnie dla nas ważne, to jest piknik organizacji pozarządowych. Organizacje pozarządowe, czyli tak zwane NGOs, a jeszcze jeżeli ktoś woli stowarzyszenia, to niezwykle ważny element naszej codzienności, ponieważ stowarzyszenia wykonują bardzo ważną pracę związaną z zaspokajaniem potrzeb mieszkańców i ich praca jest często nawet nie do końca doceniana, a organizacje pozarządowe mogły się rozwinąć dzięki temu, że no właśnie 30 lat temu nastąpiła zasadnicza zmiana statusu Polski, że staliśmy się krajem wolnym i demokratycznym. Dlatego też właśnie 4 czerwca piknik organizacji pozarządowych, na który zapraszamy. Będą tam między innymi reprezentowane tak ważne stowarzyszenia jak Uniwersytet Trzeciego Wieku, Towarzystwo Przyjaciół Ziemi Kutnowskiej, ale będą też i organizacje osób niepełnosprawnych, organizacje, które społeczno-kulturalne, więc zaczynamy o godzinie 16. Będzie zamiast 3 maja właśnie 4 czerwca dzieciaczki z przedszkoli zatańczą krakowiaka, będą koncerty, więc program bardzo bogaty i dla mieszkańców miasta, którzy nie są zorientowani, na czym polega specyfika działalności organizacji pozarządowych, będzie możliwość zapoznania się z tym, co jest ich właśnie programem, jakie działania podejmują. Być może ci z mieszkańców, którzy szukają dla siebie jakiejś formy aktywności, właśnie na pikniku je odnajdą.
Czy Kutnowski Dom Kultury również włącza się w obchody 4 czerwca?
My będziemy kończyć te obchody, bo będziemy 7 czerwca organizujemy koncerty, w których wystąpią zespoły takie jak Róże Europy czy Chłopcy z Placu Broni. Myślę, że to są akurat te zespoły, które wtedy firmowały te lata i tą wolność.
Wolność.
Myślę, że wszyscy znają piosenkę Kocham Wolność i ta piosenka na pewno zabrzmi. I na zakończenie gwiazdą wieczoru będzie Kamil Bednarek, który no też jest raczej utożsamiany z wolnością. Także myślę, że tak, jak cały reggae, także myślę, że taki koncert od godziny 17 do 21 wolnościowy.
Tak jak reggae całe. Ja tylko dodam, że jeżeli chodzi o taki czysto historyczny aspekt Święta Wolności, w dniu 5 czerwca będzie w Kutnie obecna pani Joanna Szczepkowska, która ogłosiła koniec komunizmu, a 6 czerwca w Kutnowskim Domu Kultury odbędzie się spotkanie z pierwszym posłem ziemi kutnowskiej, wybranym w roku 1989, Zbigniewem Kamińskim oraz z osobami, które tworzyły wówczas komitet organizacyjny wyborów, to znaczy były to osoby może tak najbardziej zaangażowane w wybory czerwcowe i to niewątpliwie wydarzenie, które, no, na które warto się udać, bo to jedna z niewielu szans, aby z tymi osobami móc się spotkać, wysłuchać ich relacji, bo no, to już było 30 lat temu i do dzisiaj pamięć o tych wydarzeniach jest niezwykle ważna.
Czy coś jeszcze czeka nas w czerwcu? Takie pytanie na zakończenie. Jakie imprezy jeszcze przed nami?
No, zaraz po koncercie wolnościowym będziemy mieli Ostre Granie, czyli Rock Roses, gdzie wystąpią zespoły metalowe tak i z Polski, jak i z zagranicy. Myślę, że to wydarzenie już się na stałe wpisało w kalendarz wydarzeń kulturalnych miasta. Wiele osób przyjeżdża spoza miasta na to wydarzenie. No i oczywiście całe wakacje już też tradycyjnie, bo i będzie Fireproof.
To już będą spokojniejsze zdecydowanie.
Tak, zdecydowanie spokojniejsze wydarzenie, ale będziemy mieli też takie wydarzenia jak Fireproof, także trochę ogniem się pobawimy. Oczywiście letni festiwal muzyczny, kino przy fontannie, także no, tych wydarzeń przez całe wakacje będzie duża ilość.
A dla miłośników folkloru festyn na ludowo, czyli zespoły folklorystyczne, to też jedna z kolejnych propozycji.
I świat muzyki, i muzyka świata, gdzie z całego świata też będziemy mogli różnej muzyki posłuchać, także atrakcje.
Zwłaszcza czy muzyki etno. No, to jest trochę wielbicieli czy zwolenników tejże muzyki w Kutnie. Przede wszystkim Centrum Teatru Muzyki i Tańca tu zaprasza, więc Cały zestaw, katalog różnego rodzaju wydarzeń, gdzie można dla siebie coś ciekawego znaleźć. Od najbardziej ostrych klimatów, czyli Rock Roses, po bardziej spokojne, czyli muzykę klasyczną w postaci letniego festiwalu muzycznego. Każdy może coś dla siebie znaleźć, jak mamy nadzieję.
No myślę, że musimy dodać, że 2 lipca będziemy mieli gości ze Stanów Zjednoczonych. Chór, który zaśpiewa w Kutnowskim Domu Kultury wraz z chórem Państwowej Szkoły Muzycznej. Także na to wydarzenie też zapraszamy. No i jeszcze w sierpniu tango będzie argentyńskie.
I polecamy, co by śledzić strony internetowe Kutnowskiego Domu Kultury, gdzie Państwo będą mieli możliwość zapoznania się z tymi konkretnymi propozycjami, czy na stronach miasta, bo wydarzeń, jak można zauważyć, trochę będzie i myślę, jeszcze raz powtórzę, że każdy może dla siebie jakąś tam ciekawą propozycję znaleźć.
Dziękuję panom bardzo za to dzisiejsze spotkanie i dziękuję również Państwu za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku Kutnowskiego Studia Samorządowego.